Teatr Nowy ma nowego dyrektora artystycznego. Stanowisko obejmuje Grzegorz Królikiewicz. Nie kończy to sporu w teatrze pomiędzy dyrekcją sceny a pracownikami.
Dokonując uroczystej nominacji w magistracie, prezydent Łodzi Jerzy Kropiwnicki przekonywał, że okres wszelkich nieporozumień między dyrekcją a zespołem Teatru Nowego to już przeszłość.
Pierwszą prawdą, jaka ma tutaj znaczenie, jest ta, iż Łódź nie jest jedynym miejscem w Polsce, gdzie trwa taki konflikt między urzędem spełniającym funkcje właścicielskie wobec teatru, a załogą.
Wręczając nominację Królikiewiczowi, prezydent wspomniał też o kłopotach, jakie wiązały się dotąd z kandydaturą dyrektora. Grzegorz Królikiewicz ogłosił swój plan kierowania teatrem, podkreślając, że jest przygotowany na rok pracy. Następnie chętnie podda się konkursowi, by raz jeszcze dać szansę innym kandydatom na dyrektorski stołek.
Chciałbym bardzo, aby do Teatru Nowego wrócili aktorzy, aż wstyd powiedzieć, bezrobotni. To znaczy artyści, którzy kiedyś tam pracowali, a potem już nie mogli pracować. Uważam, że nie miałbym spokojnego sumienia, gdyby ich zdolności mogły być zaprzepaszczane w mieście. I pierwsza rzecz, jaką zarządzę, to jest wchłonięcie przez Teatr Nowy tych znakomitych często artystów,
Wśród artystycznych zamierzeń nowego dyrektora, oprócz wieczorków poetyckich na małej scenie i prezentacji tekstów takich jak Historia Imperium Mongołów, znalazły się spektakle plenerowe. Aktorzy mają wychodzić ze swą sztuką do mieszkańców blokowisk i osiedli akademickich.
No nie bardzo sobie wyobrażam, jak ma się do tego formuła i statut Teatru Nowego, statut Teatru Dramatycznego. No ja rozumiem, że można różne formy wdrażać, tylko no tutaj nie usłyszeliśmy nic nowego, tylko tak zwane twórcze rozwinięcie małego monologu z 3 lutego, bodajże z 3 lutego, pana Królikiewicza. Nie ma żadnych tytułów, nie ma żadnych nazwisk reżyserów. No jeżeli tak wygląda plan nowego dyrektora na nowy sezon artystyczny.
Grzegorz Królikiewicz zapewnił, że w Teatrze Nowym nie będzie studia telewizji Trwam. Wspomniał jednak, że chce konsultować się z innymi telewizjami, by przynajmniej część spektakli zyskała telewizyjną adaptację.
którzy będą mieli możliwość.